No hej, witam Was. Dzisiaj, em, dzisiaj jestem w ogóle w takim świątecznym, e, koszulce świątecznej, czyli tutaj są po prostu choinki i piszę Merry Christmas. Mogliście ją zobaczyć, tą koszulkę, bo kupiłam ją na Shein w holu zakupowym kilka vlogmasów temu. E, ale dzisiaj, e, idę na paznokcie. Moje paznokcie jak na razie, e, są takie nude, zwykłe, najzwyklejsze paznokcie. E, a dzisiaj idziemy na paznokcie, może coś świątecznego, e, uda się z nimi zrobić, takiego bardziej zimowo-świątecznego. E, także tak, ja idę na paznokcie i odezwę się do Was już po. Okej, jest mi mega zimno, <laughs> ale jestem już w aucie po paznokciach. Powiem Wam, że jestem mega zadowolona. Zobaczcie, jak to wygląda. To są ogólnie paznokcie, które już będą na... One będą ze mną na Sylwestra, także zrobiłam takie, żeby były w miarę świąteczne, ale też, żeby nie były aż tak bardzo świąteczne. Ogólnie to jest niby choinka. Taką zrobiła <laughs> mi pani, ale jest w miarę okej. Jeszcze drugie. Może jest trochę inna ta choinka. O, taka. <laughs> Ogólnie to właśnie bardzo mi się marzył kolor butelkowej zieleni z złotem. I tak to właśnie mam. Także ja teraz idę jeszcze do sklepu. Dzisiaj jest w ogóle, jak wy to oglądacie, to na pewno nie, ale dla mnie dzisiaj jest szóstego grudnia, także Mikołajki. I dzisiaj muszę, muszę jeszcze dokupić Filipowi książeczkę do prezentu, bo taki jest plan. Ogólnie plan jest, żeby dać mu na prezent właśnie świąteczną taką książeczkę, jeśli mi się uda taką jeszcze znaleźć. Do tego chciałabym jeszcze, to znaczy już mam, już mam kupioną taką specjalną bombkę na pierwsze święta Bożego Narodzenia, żeby była na choinkę w tym roku, dlatego już teraz mu ją dam. I trzecia rzecz to jest piżamka taka świąteczna, którą widzieliście zresztą już na filmiku z haulem, także taki jest prezent skromny, bo skromny w tym roku, ale zawsze coś. Także tak, ja jadę już i na razie. No hej, ja słuchajcie, dzisiaj witam się z wami wieczorem z łazienki.
I dzisiaj y, chciałam Wam y, pokazać coś, co kupiłam ostatnio sobie <laughs> w Rossmannie. Ogólnie y, nie zwracajcie za bardzo uwagi na moją twarz, ze względu na to, że ona już jest teraz y, oczyszczona, y, całościowo jest y, demakijaż zrobiony, oczyszczona i jest nałożony teraz właśnie tonik na nią. <laughs> Dlatego jest taka, wiecie, mokra jakby trochę, więc czekam, aż się wchłonie. Ale chciałam Wam pokazać właśnie maseczki, które kupiłam ostatnio, także poczekajcie. Ok, także tak jak mówiłam, byłam ostatnio w Rossmannie i znalazłam maseczki. Byłam bardzo w szoku, no bo wiecie, te maseczki w płachcie w Polsce są dostępne w większości w takich dość y, konkretnych cenach, kosmicznych według mnie, powyżej dziesięciu złotych za jedną maseczkę. A te były bardzo tanie, bo ta była za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć albo cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a te pozostałe były za, powiem Wam, chyba trzy dziewięćdziesiąt dziewięć bez promocji. Ja je jeszcze kupiłam na promocji chyba za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć jedna, także opłaca się bardzo. Ta jest, jak widzę, właśnie tutaj z ekstraktem z awokado. Mam tutaj jeszcze z aloesem. One są właśnie tutaj jakieś koreańskie, tutaj teraz sobie przeczytałam. I ona jest nawilżająco regenerująca. Kolejna jest e, ujędrniająca i z kolagenem jest. I jeszcze jedną mam tutaj i ona jest oczyszczająca z pyłem e, wulkanicznym, co mnie zaciekawiło bardzo. Było bardzo dużo różnych tam właśnie takich tych maseczek, ale ja sobie dzisiaj zrobię właśnie tą z pyłem wulkanicznym. To mnie bardzo interesuje. Ale właśnie y, bardzo mi się podobają te maseczki w płachcie, bardzo je lubię. No i dzięki temu właśnie będę może będę mogła ich używać częściej, z tego względu, że będą właśnie w takich fajnych cenach. Powiem Wam, że jedna, następny, kolejny plus tych maseczek poza ceną jest taki, że są bardzo, bardzo nawilżone. Bardzo dużo tego płynu na nich jest. Teraz jeszcze zobaczymy, jak one wyglądają po rozłożeniu. Jak zawsze przerażająco, <laughs> ale ogólnie nie są złe, myślę. Zobaczymy zaraz, jak się ułożą na twarzy. O matko. Powiem Wam, że bywały gorsze. Naprawdę miałam gorsze, które się gorzej układały. Ta się naprawdę spoko układa na twarzy. Się tu dostosować, ale ogólnie jest fajna, fajna. Fajnie pachnie też. Ma taki, taki delikatny zapach. Teraz zrobię tak jak te wszystkie dziewczyny z TikToka. Czekajcie. O, wezmę sobie mój roller.
Okej. Także ogólnie bardzo, bardzo na plus, bardzo Wam ją polecam sobie wypróbować. Ona musi być piętnaście do dwudziestu minut, także ja się idę teraz położyć i sobie odpocząć, a Wam życzę miłego, o, a Wam życzę miłego wieczorku. Idę potem. No hejka, witam Was dzisiejszego dnia. Dzisiaj jest, tak żeby Wam odpowiedzieć mniej więcej w jakim, w jakim czasie jesteśmy, żeby Wam podpowiedzieć, to dzisiaj jest piętnastego grudzień. Chciałam Wam dzisiaj troszeczkę opowiedzieć o tych herbatkach, które cały czas otwieram, a nic na temat ich nie mówię, jak już je piję jakby. Więc tak, pierwsza rzecz, Spooky, jak, jak ona się nazywa? Superstar Anise. Jej były dwa, znaczy większość jakby już były dwie, ale ta herbata jest obrzydliwa, naprawdę mi nie smakuje. Próbowałam ją pić już tak wiecie, samą i dodawać ją do niej mleko i pić ją na zimno, na ciepło, no w żaden sposób mi nie, nie smakuje. Za to herbata Chai Charge, która była w pierwszym okienku i później też się pojawiła drugi raz. I już wypiłam obydwie i powiem Wam, że są pyszne te herbaty, ale z mlekiem. Tak mi smakuje ta herbata z mlekiem, co ja jestem osobą, która raczej nie lubi takich bawarek typowych. Poczekajcie. Ok, odłożyłam Was, bo sobie właśnie zalewam herbatkę w tym momencie. No więc tak, właśnie tamta Chai Charge bardzo smakuje mi właśnie taka na, z mlekiem, co jest dziwne, bo ja jakoś tak specjalnie z mlekiem herbat, mm, tak se. <laughs> Musi mi naprawdę posmakować. Dzisiaj zrobiłam sobie Spooky Spice, co mi się właśnie bardzo podoba w tych herbatach, to często są różne te etykietki, co wcześniej nie zauważyłam tego w, w trakcie otwierania tych kalendarzy. Też raz jest właśnie ten, już Wam pokażę, ta Superstar Anise na przykład jest taka brązowawa, ta jest taka właśnie typowo żółta i powiem Wam, że jak się ją już teraz za, zaleję wodą, wrzątkiem, to już od razu czuję zapach goździka, co ja tak nie bardzo lubię goździki, ale może będzie, może będzie smaczna w, w smaku. Tak, także właśnie na temat tych herbat, czy ja się mogę jakoś bardziej wypowiedzieć, no to właśnie na razie mogę w ten sposób Wam odpowiedzieć. Pozostałe ja już też próbowałam dużo z nich, ale kurczę, nie pamiętam już z ich smaków. Także teraz jak już będą się jakieś pojawiać właśnie Nowe smaki pod względem właśnie tego, że już w sumie nawet jak już będą po prostu nowe smaki, to znaczy te, które już były, ale ja je będę znowu piła, to postaram się ponagrywać właśnie Wam też moje reakcje, jak one mi smakowały, jakie były w smaku, czy mi smakowały właśnie, czy były dobre. No, także tak, ja teraz sobie spróbuję tej. Ona jest, to jest zielona herbata, także ona już jest taka bardziej jasna. Kurczę, chciałam Wam pokazać, ale zaraz Wam pokażę. Ona jest, jak widzicie, taka bardziej jasna, co też jest fajne, <laughs> no bo jednak cały, cały czas te czarne to też nie fajnie. Także ja sobie ją spróbuję teraz, ona jest bardzo ciepła, ale jest bardzo dobra. O, jeden. Czuć typowo, że to jest zielona herbata. Mało czuć tutaj jakichś takich przypraw, co jest też dobre i fajne, bo ja, mm, wiecie, no nie zawsze te przyprawy, raz, dwa razy, okej, ale żeby cały czas te same przyprawy tak naprawdę czuć, to też tak se. <laughs> Więc ja się bardzo cieszę na tą herbatkę i aktualnie idę sobie zrobić śniadanie. Mały śpi i ja idę jeść, także do kiedyś indziej. <laughs> No cześć kochani, cześć. Dzisiaj e, przychodzę znowu ze stertą prania do Was. Także ja będę składać i Wam opowiem. Ogólnie chciałabym Wam powiedzieć kilka takich spraw. Filip tutaj jest obok mnie, bawi się zabawkami, więc może Wam też troszeczkę poprzeszkadzać. Ale to jest jedna z bardzo niewielu um, momentów <laughs> w sumie w tym vlogmasie, kiedy nagrywam bardzo, bardzo na bieżąco. Z tego względu, że dzisiaj jest dwudziesty i dzisiaj właśnie ten vlog obejrzycie najprawdopodobniej. E, także ja postaram się powrzucać przez te dwa ostatnie, to znaczy zostały nam trzy vlogmasy do końca, to w ogóle jest wow. Ale przez te dwa przedostatnie vlogmasy chciałabym powrzucać takie, wiecie, randomowe momenty, elementy z grudnia moje. Bo ponagrywałam sobie tak troszkę kilka takich, wiecie, różnych świątecznych, bardziej i mniej rzeczy w trakcie tego grudnia i stwierdziłam, że to poskładam w dwa, dwa przedostatnie filmy. Ostatni film będzie inny, on będzie taki bardziej siedzony. <laughs> Bo po pierwsze zdecydowanie łatwiej mi będzie go y, zmontować, jednak w, wiecie, w czasie mniej więcej przedwigiliowym. A z drugiej strony właśnie to, że jest taki dość klimatyczny, świąteczny, nostalgiczny. No zobaczycie zresztą, y, jaki to będzie film. Y, ale właśnie dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, że chciałam właśnie dodać takie dwa filmy mm, ostatnie z takich urywków mojego grudnia. Z tego względu, wymyśliłam to przede wszystkim ze względu na to, że ostatnio zaczęłam oglądać filmy vlogmasy u marykatean.
Pokazał mi się na stronie głównej i powiem Wam, że byłam tak szczęśliwa, kiedy to zobaczyłam. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, czy kojarzycie, nie wiem, w jakim wieku jest moja widownia do końca. Nie wiem, czy kojarzycie marykatean, ale ja, jak byłam, nie wiem, może z, miałam z dziesięć lat, dwanaście, to oglądałam ją po prostu, no, bardzo często. I to było po prostu moja... Jak ja to zobaczyłam, to było taki po prostu flashback z dzieciństwa dosłownie. Dlatego bardzo, bardzo miło mi się ogląda jej vlogmasy. No i też y, ogólnie jej vlogmasy są bardzo takie domowe, rodzinne, takie, wiecie, nie są jakieś idealne, nie są nagrywane idealną kamerą, chyba nawet telefonem. Y, nie są... Tak, też chcesz poopowiadać, rozumiem, tak? <laughs> No Filip też wam chce opowiedzieć, co, co on robił w czasie tego czasu przedświątecznego. No właśnie. Tak, no i właśnie chciałabym, właśnie mi się to podobało, ten taki klimat w jej vlogmasach. Taki bardzo właśnie, taki, wiecie, prosty, bez żadnych specjalnych udziwnień, bez żadnych specjalnych intro, bez żadnych, nie wiem, jakichś takich bardzo mocnych, co? Montowań tego w tych filmów. Że one są takie po prostu proste, fajne i, i naprawdę fajnie, fajnie mi się to ogląda. O dziwo, bo wiecie, no zazwyczaj jakby jesteśmy już teraz nastawieni na to, że większość filmów będzie taka wow, coś się będzie cały czas działo, nie będzie w ogóle nudy i w ogóle. No i w ten sposób też działają teraz już youtuberzy. Wszyscy chcą po prostu, żeby filmy były takie, że cały czas zatrzymywać uwagę obserwatora, tej osoby, która to, to ogląda, żeby, wiecie, zaskakiwać. Dlatego właśnie nie wiem, czy to w dobrym kierunku zmierza. Wydaje mi się, że nie, niestety. Ale właśnie takie zatrzymanie, ta nostalgia w jej filmach bardzo, bardzo mi się podoba. I dlatego chciałam ją troszeczkę utrzymać właśnie w tych ostatnich momentach mojego vlogmasa. Jeśli oglądacie ją, to napiszcie mi też, albo jeśli oglądaliście, jak byliście młodzi. I co? No i napiszcie mi właśnie, jaki format filmów chce, chcielibyście zobaczyć już po vlogmasach. Co byście chcieli zobaczyć u mnie po vlogmasach? Yy, czy, czy dalej będziemy skupiać się na vlogach, czy chcecie właśnie takie bardziej filmy mało montażowe, więcej, więcej takie, wiecie, rodzinne, domowe, czy wolicie jakieś takie filmy tematyczne, czy, czy filmy jakieś takie, no nie wiem, no napiszcie, co chcielibyście zobaczyć u mnie, bo to bardzo, bardzo mi pomoże w tym, żeby, wiecie, wiedzieć po prostu, co, co ode mnie oczekujecie i co byście chcieli widzieć na moim kanale. Tak, ja teraz składam właśnie pranko od Filipa.
I już kończę prawie, ale ogólnie jest dzisiaj już poranek, dwudziestego grudnia. Ja muszę zabrać się w końcu za montowanie tych filmów, filmików, w sumie złączenie ich przede wszystkim. I będę to robić po śniadanku. To znaczy teraz idziemy z Filipem zaraz jeść śniadanie. Co tu robią moje spodenki? <laughs> Nie wiem, chyba je złapałam razem z praniem. No nieważne. Tak czy inaczej, zaraz z Filipem zbieramy się na dół, zrobić jakieś śniadanko. I potem wracamy tu na górę. On się będzie bawił, mam nadzieję, bardzo przyjemnie, a ja w tym czasie sobie zmontuję do końca ten filmik. Zmontuję go w ogóle <laughs> i, i może mi się uda go zrenderować. Zobacz. Zobaczymy. A na razie ja się z wami żegnam. Okej, stop, pauza, kochani, nie żegnam się z wami, spokojnie, nie zapomniałam o kalendarzach, to znaczy zapomniałam, ale jak jestem już w trakcie montowania i już kończę montowanie, to zorientowałam się, że przecież kalendarze, mówię o tych herbatach, o tym wszystkim w tym, ym, w tym filmie, a nie zapomniałam w ogóle o, o kalendarzach. Tak czy inaczej, lecimy z herbatkami dzisiaj na szybko, bo już tego filmu jest dość sporo <laughs> czasu. Nie wiem, kto w ogóle ogląda do końca, to napiszcie mi, bo ja po prostu, yy, no nie wiem. A, jest nowa! Zobaczcie, znowu się cieszę mega, że jest nowa herbatka Winter Warmer. Ona jest... O, zobaczcie, jaka taka szaro, szaro, nie wiem jaka, <laughs> niebieska, błękitna, ale pachnie ładnie, ale też tak mocno, <laughs> mocno. Co to jest? To jest organiczna herbata ziołowa rooibos z imbirem, kakao, gwiazdką anyżową i mace. Nie wiem, czy to jest maka, ta, ta przyprawa? No piszę organik, organiczna mace. Makę. Nie wiem, co to jest, ale tak czy inaczej ładnie pachnie. Zobaczymy, bo troszeczkę czuć faktycznie kakao. Także no, może być spoko. Zobaczymy. Na pewno w tym ostatnim vlogmasie postaram się jej też spróbować. I dwudziestka tutaj, zobaczcie, zostały nam cztery okienka plus te dwadzieścia pięć, ale to też dogram na pewno w ostatnim vlogmasie. I Spooky Spice, ta, tą już próbowałam, pokazywałam Wam, jest bardzo smaczna, taka, taka zielona dość mocno. No zresztą w tym filmiku także. <laughs> Organiczna zielona herbata z cynamonem, imbirem, kardamonem, goździkami, gałką muszkatołową i pieprzem. Fajna, bardzo dobra jest, smaczna, mi smakuje osobiście. Także tak, kalendarz ten już jak widzicie zostały nam cztery okienka te i ta tutaj. Także później będę układać, to zobaczymy. I teraz tu lecimy. dziewiętnaście. Już widzę dwadzieścia, a dziewiętnaście nie widzę. O, tu jest. Okej.
Okej, co to? Tu jest, słuchajcie, Kinder Bueno. O. Kinder Bueno mamy, normalka, jak zwykle. <laughs> I dwudziestka jest tutaj. Już. No. O. I tu jest kinderek zwykły. Także, no. I to jest wszystko. I w... Wow, jak to się... Dobra. Także to jest wszystko. Wracamy do e, końcówki tego filmu. Dziękuję Wam za obejrzenie tej części tego, tego filmu, bo ona będzie taka dwuczęściowa. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. I życzę Wam wesołych, wesołych świąt i tego czasu świątecznego. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.